Czwarty dzień Vlogmasu, <laughs> trzeci dzień w Londynie, już mi się wszystko myli. Słuchajcie, dzisiaj mamy najbardziej chyba taki świąteczny klimacik. Zgadzasz się? Musisz się odpowiadać, jak możesz mówić.
Tak, zgadzam się. A, tak.
Słuchajcie, przyjechałyśmy właśnie do Covent Garden i jestem tutaj po raz pierwszy, to jest bardzo ważne, ale właśnie Michalina powiedziała, że musimy tutaj przyjechać i tak dalej, więc jesteśmy, pijemy grzane winko. Jest tutaj mega, mega świątecznie, jest pełno właśnie takich choinek, jakichś takich miejsc, gdzie możecie kupić jakieś świąteczne rzeczy, jedzonko. No też były truskawki w czekoladzie, które jak będziemy stąd wracać, też kupię, bo kocham truskawki. Więc jest tutaj mega fajnie, klimatycznie, także tak spędzamy nasz w sumie ostatni dzień. Bo dzisiaj wieczorem już mamy samolot i wracamy do Warszawy.
Niestety.
Jesteśmy w prawdziwym pubie. Zamawiamy sobie fish and chips. No porcje tutaj są ogromne. Wyglądasz jak w Aspen, to już ustaliłyśmy.
Cozy.
Cozy Aspen vibes. Nie, ale jest tutaj mega cute. No słuchajcie, przyszłyśmy, gdyż za minutę tutaj zacznie padać sztuczny śnieg, bo pada tutaj co godzinę, o równej godzinie pada tutaj sztuczny śnieg.
Godzinę, tak.
Także przyszłyśmy tutaj specjalnie, żeby zobaczyć tę atrakcję, także
Ja się stresuję.
ja też się stresuję, bo nie wiem, ile to pada. Chciałabym to nagrać, jeszcze chciałabym zrobić tu BeReala i ogólnie mam tutaj mega dużo planów, jeśli chodzi o ten content śnieżny. Pada śnieg, pada śnieg! Jak jest tak jasno, to tego nie widać,
No, to wieczorem jest fajne.
ale pada, patrzcie, pada śnieg! Marzenie spełnione, truskawki w czekoladzie są. A tutaj jadłyśmy w tym pubie jedzonko. Oh my god, kocham truskawki, to są moje ukochane owoce. Wróciłyśmy do naszego hotelu po walizki. Oh my god, dopiero się zaczyna mecz, a my już takie zestresowane idziemy i ciekawe, jaki jest wynik, ciekawe, co się dzieje. No, zabieramy walizki, musimy jechać na lotnisko. Przegapimy mecz. Jesteśmy, moi drodzy, już na lotnisku, na terminalu 5, gdzie jest w ogóle samoobsługowe nadawanie walizek. I teraz musisz te malutkie odkleić i przykleić na walizkę. No, tak to wygląda. Już duża walizka nadana. Ja mam w ogóle na sobie dwa płaszcze, bo się nie zmieściły już.
To są nasze zakupy, mam nadzieję, że się nie...
No, ja też, bo to są moje butki.
Ale super, bo to w ogóle mega sprawnie idzie. Ja kocham ten terminal właśnie za to, że tu nie ma kolejek.
Czas na jedzonko. Kolejne fave spot Michaliny.
To już koniec tego przewodnika.
Itsu. Możecie tutaj się zainspirować miejscówkami, które odwiedzałyśmy.
Mhm.
To są wszystkie ulubione Michaliny. Jak oglądaliście mecz, to wiecie, że jest 3-0 aktualnie. Czyli Michalina ogólnie wszystko soli i w sosie sojowym jakby wszystko kąpie, dosłownie ona kąpie wszystko w tym sosie.
Kąpię. No.
Ja ogólnie mam niezmontowany wczorajszy vlogmas, ale musicie wybaczyć, mieliśmy cały dzień dzisiaj poza domem.
No, dosłownie cały dzień. Byliśmy jeszcze w hotelu i widziałyśmy 10 minut meczu.
No, tak, dosłownie 10 minut meczu i szybko na metro, na lotnisko i wracamy, coming back to Warsaw.
W sumie tak, w sensie radość, ale szkoda opuszczać Londyn.
Radość, ale smutek. Update'ujemy Was prosto z samolotu, słuchajcie, właśnie jak lecimy, gra mecz Anglia. I tutaj przed nami siedzą panowie, którzy są fanami. I pan...
Na pasie startowym jeszcze oglądali.
Tak, oglądali. A pan, który jest tutaj stewardem, zapytał przed chwilą w wieży kontrolnej, mega spoko akcja, zapytał w wieży kontrolnej i podali mu wynik meczu i on taki szczęśliwy przyszedł do nich i podał tutaj wynik meczu, jaki jest.
I jeszcze przed chwilą zapytali się, kto strzelił tego gola i też się dowiedział i przyszedł i powiedział.
Tak, i też dowiedział się, kto strzelił gola, a teraz się zapytał, czy ten pan, który siedzi przed nami, zapytał się, czy ma może jakiś opis tego, jak wyglądało strzelenie tej bramki, więc ogólnie it's a vibe, tylko podczas po prostu mistrzostw takie są sytuacje.
Tak.
Że do wieży kontrolnej się dzwoni i pyta, jaki jest wynik meczu, bo to jest najważniejsze podczas naszego dzisiejszego lotu. Jeszcze nam zostało 1,5 godziny lotu.
Jeszcze jesteśmy godzinę opóźnieni. <laughs> To jest w ogóle super.
No, mieliśmy opóźnienie lotu. Słuchajcie, w takiej nieogarniętej wersji, bez makijażu, w ręczniku, umyta. Słuchajcie, jestem w domu, jest godzina 1:00 w nocy, bo jeszcze byłam u Michaliny. Tam zjadłyśmy i musiałam przepakować swoje rzeczy, które miałam u niej w walizce. Też mieliśmy opóźniony lot o godzinę. Byliśmy w sumie przed 12 dopiero w Warszawie. Nie wyrobiłam się z wrzuceniem tego wcześniejszego vlogmasa, więc po prostu ten, który oglądacie dzisiaj, w sensie ten teraz, oglądacie tego samego dnia, co wrzuciłam też ten z dnia poprzedniego, po prostu ten wczorajszy wrzucę rano, a ten dzisiejszy wrzucę po południu. Bo już naprawdę się nie wyrobiłam, cały dzień byłyśmy poza jakby domem, dostępem do laptopa. Natomiast wróciłam do domku, przywitałam się z Blairy i nakarmiłam ją. Teraz siadam do montażu właśnie tego vloga wczorajszego. Znalazłam tutaj w ogóle jeszcze prezencik od mojej mamy. Na łóżku mi położyła. Bo taki wczesno-mikołajkowy, mega cute. Żegnam się z wami, bo naprawdę jestem padnięta. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. W ogóle chciałam jeszcze pozdrowić dziewczynę, która podeszła do mnie na lotnisku. Powiedziała, że ogląda mnie 7 lat. Słuchajcie, 7 lat. Więc to jest niesamowite. Więc pozdrawiam Cię z tego miejsca. Bardzo mi miło, że podeszłaś i zawsze Wam tu mówię, podchodźcie, nie bójcie się, nie stresujcie, nie gryzę. Bardzo lubię, jak ze mną rozmawiacie. To jest zawsze takie mega, mega kochane. Jutro poniedziałek, mam trening na 12. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już w kolejnym filmiku jutro. Pa, pa!